Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynków. No to zaczynamy. Na początek standardowo platforma Xstation 5, giełda w Szanghaju, Chiny. Chiny tutaj zaliczyły sporą korektę ostatniego odreagowania i prawie przetestowaliśmy ostatni lokalny dołek. Czyżby już nie było chęci na większe wzrosty? Japonia. No Japonia też na razie w korekcie ostatnich wzrostów. Nasdaq. No Nasdaq od wczoraj praktycznie też tutaj jakiś lokalny dołek nowy. Próba jeszcze uratowania. S&P podobna sytuacja, ale tutaj od rana próbujemy jednak dźwignąć do góry. Na DAX-ie sytuacja wygląda o wiele lepiej, bo ta korekta jest o wiele mniejsza niż w wcześniejszych giełdach. WIG20 tutaj w ogóle mieliśmy jakiś mały dołek wczoraj, ale dziś już idziemy w górę. Czyli ogólnie w Japonii i w Azji słabo, sentyment słaby, nam w Stanach taki średni, a Europa bardzo dobry, a WIG to już w ogóle mega super. Idziemy w kierunku górnej bandy. Euro USD tutaj po wyjściu górą lekka korekta, ale chyba ona się bardziej nam nie rozwinie. Funt. Na funcie nic się wielkiego nie dzieje. Odbiliśmy się od tej bandy 1,27 i na razie kurs ani w górę, ani w dół. Na franku po 3,85 zaliczyliśmy korektę do 3,78. Pytanie, czy to tylko korekta tych wzrostów, czy jednak coś się tu więcej wydarzy. Zasadniczo jesteśmy w konsolidacji na franku i to od dłuższego czasu nic się nie dzieje. Jak doszliśmy do tej górnej bandy, odbiliśmy się od niej, to jesteśmy znowu w połowie konsolidacji. Na złocie mamy odreagowanie. Ostatnie spadki i próba kontynuowania wzrostów. Może tym razem będzie atak na 1348. Srebro również mamy odreagowanie, ale na razie poniżej tej bandy 14,89. Ropa. Mieliśmy spadki, odreagowanie spadków, przetestowanie lokalnego dna i w górę, czyżby podwójne dno i jednak w górę. Całkiem możliwy jest taki scenariusz. Dobra, zobaczmy, co tam słychać na krypto.
Jesteśmy już na platformie TradingView. Kontrakty na Bitcoina na giełdzie BitMEX. Przypominam, że jakby ktoś nie chciał grać na bitcoinach, po tym co ja tu w tych filmach mówię, no to część osób może dojść do wniosku, że po co grać na bitcoinach, jak można na czymś innym. Ostatnio pokazywałem giełdę ByBit. Link do giełdy znajdziecie w opisie i tam możecie sobie przelewać inne krypto, nie tylko bitcoiny, tak jak na BitMEXie. Możecie XRP, ETH i EOS przelewać i sobie grać na tych parach do dolara. Myślę, że to jest ciekawa alternatywa. Dobra, co się dzieje na Bitcoinie? Bo tutaj się coś podziało. Jeden dzień przerwy i już się podziało. Ani dnia wytchnienia. No. Dobra, wyszliśmy górą z tej konsolidacji, jaką tutaj Bitcoin nam narysował. Tak, jesteśmy powyżej przez cały czas linii trendu wzrostowego. Powyżej 7435 lokalny dołek i wyszliśmy powyżej 8130. No, ale to na razie wygląda na to, że było fałszywe wyjście górą, bo kurs powrócił do tej konsolidacji i jest w okolicy właśnie 8130. No, trochę poniżej, 8122. No, ale to nie apteka. Czyli na razie fałszywe wyjście górą. Czy będzie jeszcze fałszywe dołem? Nie wiem, ale na razie kurs nie ma siły ciągnąć. Jedną rzecz chciałem tutaj pokazać, że wolumen nam spada od szczytu, który był w maju, gdzieś tak w środku maja, przez cały czas spada, a w międzyczasie zrobiliśmy wyższą górkę. Zobaczmy, czy tak samo to wygląda na innych giełdach. Na Bitstampie wygląda to podobnie. Tutaj nawet jeszcze bardziej to widać. Na Bitfinexie również. Tutaj był dość spory wolumen przy spadkach ostatnich. Spada nam wolumen, spadają obroty. Widzę, że już część na wakacjach. Dobra, ale to nie tylko samym Bitcoinem świat żyje, choć większość zajmuje się tylko Bitcoinem, ale zobaczmy, co się dzieje gdzie indziej. Bo na BNB zrobiliśmy nowe ATH. Tutaj większość się skupia na Bitcoinie i gdzieś bagatelizuje Binance Coina, który kolejny ATH robi 35 dolarów przekroczone. Tak, Binance Coin zrobił ATH, jest wyżej niż był na ostatniej bańce w 2017 roku. Tak akurat w styczniu 2018 był szczyt. Nie to co Bitcoin, gdzie jeszcze do ATH to jeszcze ohoho. Dobra, Binance nowe ATH, no ale to też jakby nikogo chyba nie dziwi. Binance tutaj ekspansję robi mega dużą, powyżej linii trendu. Co się jeszcze ciekawego podziało? Bitcoin SV, Satoshi Vision. Tak, 12% też tu mocno odbija i Bitcoin SV też ostatnio miał spore wzrosty.
Co jeszcze ważnego? Litecoin. Coraz więcej osób interesuje Litecoin w związku z tym halvingiem, o którym mówiłem dawno, dawno temu, że pod ten halving to można już grać, kiedy ta cena była dużo niżej i cena przez cały czas pnie się do góry. Pytanie, do jakiego poziomu? W jednym filmie mówiłem te poziomy, o których, ale tu spokojnie te 150 to wydaje mi się, że jak najbardziej, bo ostatnio maksymalnie było 144, no ale gdzieś 200 i nawet ten poziom, no nie wiem, czy ATH to chyba tak trochę średnio, żeby Litecoin zaatakował ATH, choć na krypto wszystko jest możliwe, no ale te poziomy pomiędzy tymi tutaj oporami są do zrealizowania. Taki pierwszy poważny, duży opór 184 dolary. Może będzie ciągnął w tym kierunku. Zobaczymy. Co się jeszcze tutaj dzieje ciekawego? Czy coś się dzieje na Dashu? No, na Dashu nic się ciekawego nie dzieje. EOS też nie bardzo. ETC również, ETH nie bardzo. Tutaj jak popatrzymy sobie na kryptowaluty, to wiele tych kryptowalut tak naprawdę stoi jeszcze gdzieś w blokach. Zobaczmy takie tych bardziej z czołówki. Na przykład Zcash. Zcash to ta średnia krocząca 210 przez cały czas jest w trendzie spadającym. Co jeszcze mamy tutaj ważnego? Monero. O, zobaczmy sobie Monero, też przez cały czas trend spadający. Co jeszcze ciekawego możemy tutaj? O, Neo. Podobnie, trend spadający, więc to naprawdę, jeżeli mamy mieć następną bańkę, popatrzcie, żeby z Neo wyskoczyć do ATH, to kurs musiałby wzrosnąć 1300%. Jak popatrzymy historycznie, no to jak była bańka na Bitcoinie, to wiele krypto robiło też swoje ATH nowe, więc tu potencjał do zarobków jest duży, ale trzeba też pamiętać o tym, że część kryptowalut nie zrobiło swojego ATH nowego na ostatniej bańce i teraz prawdopodobnie będzie bardzo podobnie, że nie będzie nowego ATH na wszystkich krypto. No ja obstawiam, że nie będzie nowego ATH na Bitcoinie. Tak ostatnio jeszcze też zauważyłem, taka myśl mi przyszła do głowy, że deweloperzy Bitcoina oraz minerzy Bitcoina Core tak jakoś ugadali się, że w sumie te opłaty, które są coraz większe na Bitcoinie, to nie są dla nich takie złe. Ja to widzę w ten sposób, że mogli dogadać się tak, żeby utrzymywać kurs gdzieś w rejonie od 20 do 20 tysięcy, nie wiem, 3, może nawet mniej, w jakimś rejonie, żeby kurs nie wyszedł powyżej ATH, Dlaczego? No dlatego, że jak wyjdzie powyżej ATH, no niby cena będzie rosła, niby zainteresowanie będzie większe, no ale nagle się okaże, że te opłaty wyrażone w bitcoinach będą jakieś gigantyczne. No jak teraz mamy około 4 dolarów i to powiedzmy gdzieś tam, jak tutaj patrzę, to dużo osób akceptuje, no ale gdyby cena była już dwa razy większa, w okolicy 20 tysięcy dolarów za bitcoina, no to ta sama opłata, którą mamy w bitcoinach, nagle wyrażona w dolarach byłaby dwa razy więcej. A jakby cena jeszcze bitcoina była jeszcze większa, no to jeszcze więcej. A tak, gdyby cena była utrzymywana na tym poziomie, jak jest teraz, góra, dół, można sobie grać i zarabiać na różnych pochodnych bitcoina, to tak naprawdę rozwijać sobie można Lightning Network, górnicy będą zadowoleni, bo sieć zapchana i dodatkowe opłaty będą wpadać, więc do jakiegoś czasu można ten poziom utrzymać. No według mnie do momentu takiego, aż jakaś inna kryptowaluta kapitalizacją nie prześcignie bitcoina i wtedy się okaże, że ten pomysł jednak nie był za dobry. No ale do tego czasu można pod to grać i można tak próbować robić. Czy to ma sens? Nie wiem. Ostatnio taka myśl mi przyszła. Prawdopodobnie jest zupełnie inaczej, bo to ja wymyśliłem, jak mogli się dogadać deweloperzy bitcoina i minerzy, a zupełnie mi ani nie po drodze z deweloperami, ani z minerami, więc tak naprawdę ciężko wejść w skórę kogoś innego i się pozastanawiać, choć to jest też takie dobre ćwiczenie, żeby pozastanawiać się, jak ktoś może myśleć i to najlepiej, jeżeli to są argumenty przeciwko naszym argumentom, jak ktoś może myśleć inaczej. No zobaczymy, jak to wszystko się rozwiąże. To akurat pasuje pod moją koncepcję, że nie będzie nowego ATH na Bitcoinie, czyli że ten kurs będzie gdzieś tu nam fluktuował góra, dół i bez jakichś większych zmian. Choć też ciężko powiedzieć o braku większych zmian, bo ostatnio jak popatrzymy sobie na Bitcoinie, to cena Bitcoina już wzrosła 185%, więc to są jakieś duże zmiany, więc to takich bez większych zmian, no powiedzmy bez nowego ATH i bez jakichś nowych, większych dołków, czy niższych dołków, o tak to ma to bardziej sens. Dobra, zobaczymy, jak to będzie się wyglądało. Teraz przejdźmy do komentarzy.
Dziś tylko jeden komentarz. Buddy Guy napisał: obecnie jedyna wartość BTC to zarabianie milionów na przyszłej bańce. No nie wiem, zobaczymy, czy te miliony na przyszłej bańce są do zarobienia. Ja coraz bardziej na to patrzę sceptycznie, bo jak już wszyscy mówią to samo i że wszyscy te miliony pozarabiają, wszyscy załadowali się w bitcoinach, wszyscy mówią, że odkładają na bitcoinach. No nie za bardzo to widzę. Jakoś wcześniej, jak ja mówiłem o bitcoinie, żeby kupić, nie wiem, ileś tam lat temu, w 2011, 2012, 2013, to patrzyli na mnie trochę dziwnie, śmiali się ze mnie, że jakieś głupoty opowiadam i co ja tu opowiadam. Teraz jak opowiadam, że no lepiej bitcoina się pozbyć, lepiej nie trzymać na swoim portfelu, lepiej nie przyjmować dużo płatności drobnych, bo opłaty będą takie duże, że ciężko będzie później wysłać te bitcoiny, bo opłata będzie większa niż to, co tam mamy. To też patrzą na mnie dziwnie jakoś. I pewno te same osoby, co wtedy patrzyły dziwnie, co kiedy opowiadałem o bitcoinie, tak samo teraz patrzą na mnie dziwnie, kiedy opowiadam o bitcoinie, ale mówię, że lepiej się go pozbyć niż zbierać. Ciekawe to wszystko. Czas pokaże, jak będzie. Nie ma ludzi nieomylnych. Ja również jestem nieomylny i popełniam błędy, ale to nawet lepiej, bo dzięki temu się rozwijam coraz bardziej. Gdybym nie popełniał błędów, to stałbym w miejscu, a prawdopodobnie to bym się nawet cofał, bo inni szliby do przodu. Zobaczymy. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia do następnego razu.